Idźcie oglądać tabalugę, kurwa. Tabaluga pali kurwa szluga. A to kurwiszony przeklinają, dostaniecie wciry, fuck off, hehehe. Ciociu Stasiu, idź gotować pierogi, bo Jurek może przyjechać, a wiesz, jaki on ma apetyt jak Fred Flintstone. Nigdzie nie idziesz, dzisiaj nie mamy czasu na pierdoły. I dupa blada, to pewnie Jurek. Ja pierdolę. Niech będzie pochwalony, my z kolendą. Dopiero co byliście. Gówno prawda. Zobaczymy, kto silniejszy, pchaj pchaj, o fuck. Przysłał nas ksiądz proboszczyk nieboszczyk, hehehe, razem z ministrantami zbieramy kasę na opłatki. O kurwa Stasia, nalałem w porty, na co wam opłatki cwele, zrobię z was harakiri, jestem Bruce Lee karate mistrz, znam tajne techniki walk, trenowałem jiu-jitsu przez 10 lat i co kurwa, boisz się pało, twoja stara ma takie cyce, że mogłaby nimi malować pasy na drodze. Zamknij się mały kutafonie, zamknij dupę, bo wieje, ministranci do roboty go go. Ej, a herbatki nie chcecie kurwa? Straż poż, to znaczy policja, na pomoc, kurwa. Ała kurwa, dobrze, wal go z backhandu Stasia, o fuck, kradną dzieci, co ja na ruskim sprzedam, o cześć Jurek, po co przyszedłeś? Goń mnie bocie. Na noże, dajesz, teraz podłożę C4 hahaha i co? O kurwa, źle się czuję, szlak trafił te lagi. Chodź idioto, zaraz C4 pierdolnie. Na noże nie macie ze mną szans dla musy. Kurwa, kto ma defuse kita? Najważniejsze, że nie ukradli dzieciaków. Chodź tu Stasia, przytul mnie. Spociłem się jak słoń, dajcie mi jeść.